Slowly.
No ja.
Ła, kurwa jest sąsiad.
W łeb se strzel.
Właśnie tak, palimy to. Sąsiado Candy, panda don't stop.
User in your channel started recording.
Iwer to kurwa gówno, wali konia wyjebane, bo to jest kurwa omen, który napierdala kurwa równo tu w C S A. Widzisz tu w C T napierdalamy, ja na B tu chodzę, wszyscy tu rozpierdalamy.
Dobrze, dobrze.
I forget napierdala tutaj screeny, bo to są E S-owi gracze Forget.
Gadasz. Dasz. Nowy.
Wali konia, wali konia, tryska sperma po uszy. Dobra, koniec tego.
Masa w chuj.
Mać.
My tutaj z bratem opór, kurwa dwa cztery H, pierdalam w C S A ta, a tu z Forgetem i Omenem rozpierdalam z Chińczykiem brzmienie!
<laughs>
Lubię wiaderko, wiaderko.
Lubię wiaderko, dawaj do dubli, dawaj miały, dawaj bombę, a pogrążę siebie w tej bombie. Dobra, koniec nabijania, już gramy.
Panowie, jechać w C S A. Jechać.
Lecimy z tymi gównami.
Pewnie.
Szczerze? A chuj mu w dupę. Szczerze, szczerze? A chuj mu w dupę.